Jesteśmy w Hutorze Gorajec, siedzibie Fundacji Folkowisko. Za moimi plecami Sebastian właśnie rozpoczyna proces budowy infrastruktury. Infrastruktury, którą wykorzystamy w ośrodkach uchodźczych zlokalizowanych w zachodniej Ukrainie. Tam e, gromadzą się tysiące uchodźców, którzy uciekają przed wojną do bezpiecznego miejsca. E, Niestety ich warunki bytowe, e, które zastaliśmy tam na miejscu, są bardzo złe, dlatego postanowiliśmy wspólnymi siłami zbudować im troszkę lepszą infrastrukturę. Budujemy prysznice, sanitariaty i to, co jest potrzebne na miejscu.
Jesteśmy w szkole sportowej w Jaworowie. Tutaj przebywa na co dzień około osiemdziesiąt osób, e, uchodźców wewnętrznych e, ukraińskich. E, ta szkoła nie jest w ogóle dostosowana do zapewnienia warunków sanitarnych. Jest tylko jeden mały prysznic, jedna toaleta. E, ponieważ idzie lato, e, będzie ładna pogoda przez całe lato, postanowiliśmy zainstalować tutaj na zewnątrz takie prysznice polowe, oczywiście z ciepłą wodą, e, więc teraz ustawiliśmy już kabiny, przewiercamy się na drugą stronę do budynku, zainstalujemy wodę, podłączymy prąd, zainstalujemy taką termę, która będzie grzała ciepłą wodę i tu już y, kilkanaście osób czy kilkadziesiąt osób w ciągu dnia latem będzie mogło wziąć ciepły prysznic, no w takich warunkach, na jakie można sobie pozwolić. A za chwilę jedziemy do kolejnej szkoły i tam jedną z szatni będziemy przerabiać właśnie na takie prysznice. E, dzięki za wsparcie, dzięki za, za to, że wspieracie Folkowisko, za, że wspieracie właśnie między innymi takie projekty.